Nazywam się Natalia, to jest moje pierwsze dziecko i jestem już w 9. miesiącu ciąży. Bardzo chcę karmić piersią. Kobiety mogą karmić piersią, to jest naturalne i naprawdę jest niewielki procent kobiet, które nie mogą tego robić. Poza tym to jest po prostu zdrowe dla kobiety i zdrowe dla dziecka.
Jest to ogromne wydarzenie w życiu i na pewno będziemy się skupiać w 100% na naszym małym człowieczku, ale nie uważam to jako ograniczenie w żadnym stopniu. Karmienie piersią jak najbardziej. Jest to najbardziej naturalny sposób, najzdrowszy dla dziecka, żeby przekazać mu całą odporność i wzmocnić jego układ odpornościowy.
Jestem mamą dwuipółletniej Wiktorii, teraz czekam na nasze drugie dziecko, będzie to tym razem synek Kacperek. To już jest końcówka ciąży, także siedzę trochę jak na bombie i wyczekuję tego momentu, kiedy to się wydarzy. Przy Wiktorii karmiłam ją piersią i butelką. Niestety szpital nie za bardzo mnie wspomógł w tej kwestii. I pierwsze dni Wiktoria dostawała głównie sztuczną mieszankę. Natomiast po powrocie do domu, gdy się już odstresowałam i zszedł ze mnie ten cały taki negatywny, nie wiem, tak, właśnie te negatywne emocje związane z porodem, z pobytem w szpitalu, to coś się odblokowało i zaczęłam ją karmić piersią. Oczywiście było to troszeczkę okupione łzami, nie tylko moimi, <laughs> ale też i mojego męża, bo byłam, podejrzewam, bardzo uciążliwa. Natomiast teraz też zamierzam karmić piersią i mam nadzieję, że uda się tylko i wyłącznie piersią.
Od stycznia 2019 roku weszły też zmiany dotyczące karmienia piersią, zwłaszcza w szpitalu, w pierwszych dobach. Nie podajemy mleka modyfikowanego, jeżeli nie mamy jasnych zaleceń lekarza neonatologa. I oczywiście nie wolno podawać wody, wody z glukozą i innych płynów maluszkowi zaraz po porodzie.
No, jeśli chodzi o karmienie, to boję się, że może to nie od razu tak zaskoczy, że od razu będę mogła karmić. Wiem, że czasami potrzeba paru dni, żeby to rozkręcić. Wiem też, że następuje coś takiego jak nawał pokarmu i też trzeba to przetrwać, przepracować.
Jedyną obawą jest to, że będzie bolało. I również drugą kwestią jest to, czy dziecko będzie chciało pić.
Boję się tego, że ta laktacja się pojawi, tak jak się pojawiła wtedy, natomiast nie będę potrafiła znowu przystawić po prostu noworodka, który też nie do końca będzie jeszcze wiedział, jak ma to zrobić. No i dojdzie do wspaniałego zapalenia piersi, którego nie polecam nikomu, bo jest to ból niesamowity i trzeba się okładać kapustą, brać antybiotyki i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że około roku na pewno, ale nie myślałam jeszcze o tym i nie chcę się też nastawiać, że akurat w tym momencie przestanę, bo coś tam. <clears throat>
Wiktorię karmiłam do prawie 2 lat. Moją taką górną granicą były te 2 lata, natomiast skończyłam wcześniej, ponieważ musiałam przyjmować bardzo silne leki i nie było możliwości, żebym ją dalej karmiła. Teraz też bym chciała karmić maksymalnie do 2 lat.
Zamierzam karmić przynajmniej rok, może dłużej, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.